Cześć, ja jestem Team Ducky, witam was w pierwszym odcinku z serii Brawl Stars na moim kanale. Na samym początku tego filmu chcę zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrypcji na moim kanale. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Postaram się wygrać tą grę. Mamy dwie skrzyneczki. Tutaj niestety mamy oponenta. Tutaj tylko ja spróbuję go załatwić. Kurczę. Mamy niestety bardzo mało H P. Musimy się odrodzić i spróbuję coś tu zdziałać. A tutaj też ma mało. Dobrze. <clears throat> Jeden przeciwnik mniej. Tutaj jest bitwa. Próbuję. Kurczę, uciekł mi. Tutaj jeszcze mamy klejnocika. Nawet dwa. Kurczę. Ale trzecie miejsce jak najbardziej. Plus sześć pucharków. Zagramy następną grę. A to będzie taka kompilacja trzech gier. Wystarczy chyba. Ogólnie zapraszam do zostawienia subskrypcji na moim kanale, bo to jest mój nowy kanał, na którym będę nagrywał Brawl Stars, takie różne gry. I mam także drugi kanał, który się nazywa Podłoga K E E X F, Podłoga, na którym nagrywam filmiki, jak gram na keyboardzie. Zachęcam do zobaczenia. To niestety Barley nas dojeżdża. Niestety zginęliśmy. Ale plus jeden pucharek, jak najbardziej.